Jeżeli czasem oglądasz nasze filmy, szczególnie shortsy, to w tym filmie zobaczysz wszystkie shortsy z ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego wrzucone jeden po drugim. Zapraszamy. ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego jesteśmy w Netto. szesnaście rolek papieru, sto pięćdziesiąt listków albo blatów, pięć euro pięćdziesiąt. Regina, znacie to? Tak to wygląda. Jeżeli kogoś interesuje cena, e, papieru toaletowego, to tam jeszcze gdzieś albo przed, albo po tym filmiku wrzuciłem z alejki z papierem toaletowym. A my już idziemy powoli do kasy. Także uciekamy. Polacy w Niemczech, pozdrawiamy. A dzisiaj byliśmy w Netto. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj, polecaj znajomym. Papier toaletowy część druga. Tu mamy dziesięć rolek za trzy pięćdziesiąt dziewięć. dziesięć rolek za trzy pięćdziesiąt dziewięć. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. A obok inna firma, też dziesięć rolek za cztery czterdzieści pięć. Także to chyba już wszystko o papierze toaletowym dzisiaj, bo tutaj mamy te dziesięciorolkowce, potem mamy ośmiorolkowce, ręczniki kuchenne i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, Polacy w Niemczech, dzisiaj robimy zakupy w Netto. A dzisiaj byliśmy w Netto. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj, polecaj znajomym. ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Polacy w Niemczech, jesteśmy w Netto. Dzisiaj pokazujemy również ceny papieru toaletowego. Za cztery sześćdziesiąt dziewięć możemy kupić sobie osiem rolek. O, chyba jeszcze, albo mało, mało kto pokazuje papier toaletowy gdzieś tam, e, w internecie, także my tu pokazujemy. A tutaj mamy za trzy siedemdziesiąt dziewięć, też osiem rolek, sto pięćdziesiąt listków, czy blatów, czy jak to tam nazwać. Tutaj na dole mamy za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Jakaś... A dzisiaj byliśmy w Netto. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj, polecaj znajomym. ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Polacy w Niemczech, jesteśmy w Netto. Pokażemy dzisiaj też kilka cen piwa. Mamy tutaj cenę za skrzynkę, czyli na przykład to kosztuje siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć plus fant za skrzynkę trzy czterdzieści dwa. Oczywiście skrzynka z pustymi butelkami. A tutaj jakieś inne piwo za dziewięć sześćdziesiąt. Także przejdziemy się kawałek.
Tutaj mamy takie alejki w Niemczech ze skrzynkami, bo po prostu kupuje się na skrzynki. Mało kto bierze jedno piwo czy dwa. Tak, następnym razem przejdziemy to z drugiej strony kiedyś. A dzisiaj proszę bardzo, tak to wygląda. A dzisiaj byliśmy w Netto. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj, polecaj znajomym. Jesteśmy w Netto. Mamy tutaj taki e, fajny produkt. dwa metry na sto, koc elektryczny. Ja pamiętam czasy, jak e, chodzili w Polsce po domach, robili tak zwane pokazy i taki koc elektryczny sprzedawali w cenie gdzieś ponad tysiąc złotych. To już było z dziesięć lat temu chyba w Polsce, albo z piętnaście. Koc elektryczny, trzy stopnie temperatury, system zabezpieczenia z ochroną przed przegrzaniem, element nadający się do prania, automatyczne wyłączenie po upływie stu osiemdziesięciu minut. Rozmiar jest tutaj, czyli dwa me-, dwieście centymetrów na sto. A taki jakby pilocik, przełącznik, czyli dajemy to sobie pod prześcieradło, kładziemy się i śpimy. A jak to kiedyś opowiadali, światło podczerwone wnika do waszego ciała. I... A dzisiaj byliśmy w Netto. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj, polecaj znajomym. ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jesteśmy w Netto. Mamy baterię dwadzieścia cztery sztuki za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i dwadzieścia cztery sztuki za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Różnica jest taka, że te jedne są trzy razy A i można je spakować do mniejszego pudełka, bo to są te mini, które nadają się do pilota, a te drugie mamy tylko dwa razy A. Pudełko jest większe, o, proszę bardzo. I tu też jest dwadzieścia cztery sztuki, czyli dwadzieścia cztery sztuki za cztery euro, czyli za jakieś siedemnaście osiemnaście złotych. Pytanie jest takie, czy w Polsce kupicie baterię w cenie siedemnaście osiemnaście złotych za dwadzieścia cztery sztuki? PolacyWNiemczech. A dzisiaj byliśmy w Netto. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj, polecaj znajomym. ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Kupujemy sobie wodę mineralną w skrzynce. Bierzemy trzy skrzynki. Tutaj mamy w sklepach całe takie um, alejki z tymi plastikowymi pojemnikami. W Polsce to nie jest tak rozpowszechnione jak tutaj, a tutaj kupuje się po prostu na skrzynki. Może z biegiem czasu do Polski też ta moda, nie moda dotrze. Jest to bardzo wygodne. Kupujemy sobie, wrzucamy gdzieś tam do domu, do piwnicy, gdzie kto ma miejsce i korzystamy, aż się opróżni kilka pojemników, potem jedziemy do sklepu. No i robimy sobie zakupy, uzupełniamy. PolacyWNiemczech, pozdrawiamy, na kanał zapraszamy. A dzisiaj byliśmy w Netto. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj, polecaj znajomym.
ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego kupujemy sobie skrzyneczki z wodą mineralną do picia. Koszt samych butelek z wodą to jest dwa euro siedemdziesiąt dziewięć. Do tego doliczamy trzy trzydzieści za skrzynkę, czyli tak zwany fant. I mamy dwanaście butelek wody. Polacy w Niemczech, pozdrawiamy. A dzisiaj byliśmy w Netto. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj, polecaj znajomym. ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Polacy w Niemczech, jesteśmy w Netto i mamy tutaj papier do pieczenia, euro piętnaście, trzydzieści sztuk, czyli chyba, e, trzydzieści razy można odciąć mniej więcej na blachę. Folia aluminiowa trzydzieści metrów, euro dziewięćdziesiąt pięć. I tu mamy dwadzieścia metrów za dwa trzydzieści pięć. Folia do żywności, euro dwadzieścia pięć. No i różne inne rzeczy. Polacy w Niemczech, pozdrawiamy.
A dzisiaj byliśmy w Netto. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj, polecaj znajomym.
ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Polacy w Niemczech. Pokazujemy ceny dzisiaj w Netto. Blok czekoladowy dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Wygląda to tak. dwieście gramów, czyli dość taki porządny bloczek. Data ważności trzydziestego pierwszego dziesiątego dwa tysiące dwudziestego piątego. Kupujecie, robicie sobie jakieś tam ciasto, pieczecie, polewa i zrobione za jedno euro. Ciekawe, czy w Polsce kupicie coś takiego za jedno euro. A przy okazji to jest chyba proszek do pieczenia. A tutaj mamy drożdże. Oczywiście doktor Oetker w cenie, a zwykłe obok o połowę tańsze.
A dzisiaj byliśmy w Netto. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj, polecaj znajomym.